Hej, witam Was na Miodowej Zagrodzie. W końcu się udało. Wykluły się kurczaczki. No na razie dwa z trzech. W tym trzecim jajku jeszcze widzę, że no jest pełne. Jeszcze mają czas, także no może coś z tego jeszcze jednego będzie. No dwa w każdym razie się wykluły. Zobaczcie, jakie są płci, bo to sprawdzam. No i pokażę Wam, zapraszam do oglądania. Słuchajcie, kochani, mamy pierwsze przekłucie skorupki. Nie wiem, czy je tutaj widać, ale chyba widzicie. Tak, w tym miejscu. O, tu. Tu mamy pierwsze przekłucie skorupki i tutaj. Gdzie to będzie? I tu. Tu też. Czyli zaczynają się kurczaczki wykluwać. Zobaczymy za jakiś czas, co z tego będzie. Czy się uda chociaż coś wykluć, czy nic. Na tym jajeczku jeszcze nie widzę tutaj. Nie widzę żadnych ruchów. Ale słyszałem pisknięcia. Także może za jakiś czas coś się z tych kurczaczków wykluje. Będziemy obserwować. Minęło parę godzin i jajeczka się poruszają. Widać już coraz większe tutaj, to jest to pęknięcie, coraz mocniejsze jest tu i tu. O, tu się troszeczkę powiększyło. I słychać, jak ćwierkają. A to jajeczko na razie bez zmian. Przynajmniej nie widzę. Zwiększyłem im troszkę wilgotność do wylęgu, no zobaczymy. No bo inne są też koło tego. No zaćwierkajcie dla mnie. Nie chcą. No nic, musimy poczekać. Przyszedłem rano i spójrzcie, dzień dobry. Dzień dobry. Ten już jest wykluty. Ten też. Już widzę, zmieniłem miejsce. No nie wiem, czy to będzie żyło. Na razie sobie dochodzą w inkubatorku. Cieplutku. Jak zaczną chodzić same, to je przeniesiemy do odchowalnika. Słabo widać. No cześć, kochanie. Słabo to widać przez to. Nie chcę im ściągać, żeby było im cieplutko. Cześć. A ty, no pokaż tu buźkę. No uśmiechnij się do nas. Coś się rusza, ale mu słabo. Jest.
No, tam sobie tak poćwierkuję. Jeden i drugi. Jak się wzmocnią, wyschną, to was przeniosę. No, to was przeniosę. Zrobiłem na szybko taki odklujnik, odchowalnik mały, bo tam gdzie go mam, za duży, są tylko dwa kurczaczki. A gdzie tu jesteś, kochany? No pokażę się. I na ten dzień, dwa. O, jesteście. No i na ten dzień, dwa będą tutaj. Jeszcze poczekamy, czy to trzecie jajko się nam wykluje. I wtedy ewentualnie tutaj dorzucę jeszcze. Tu mają fajnie ciepło. Grzeją się. Może by już czas było wstawać na nogi. Tu ma taki fajny patencik, to się nagrzewa. Tu słoneczko im świeci. Myślę, że mają ok. Dzień dobry. I kurczaczki mają już jedną dobę. Grzeją się tutaj pod tym. W końcu są ruchliwe. Ładnie się już opierzyły, wyschły. Może nie opierzyły, ale ten puszek im ładnie już wyschnął. No ale jak widzicie, taki lęk, dwa kurczaczki. No. Jeszcze jest jedno jajko, które się było tam pełne. No mam nadzieję, że się jeszcze dzisiaj wykluje. No ale dzisiaj już jest, właśnie się zaczął 21 dzień, więc nie wiem, czy to coś z tego będzie. Tak sobie ładnie chodzą, grzeją się pod lampą. Tam mają wyżej, to im jest lepiej, cieplej, ale lubią ciepełko. O, tak, podświetlimy cię. No chodź, chodź, chodźcie, pokażcie się tutaj. Jednodniówki, no zapraszam. Zapraszam. Macie tu coś dobrego dziabnąć. Macie wodę, macie jajeczko, może by się coś zjadły. No cieszę się bardzo. Chociaż z tych dwóch. Mój pierwszy raz. Mimo błędów. O, ktoś tutaj zgłodniał. No widzicie, super. Cieszę się, że coś zjecie. To jest dobra oznaka.
No i już widzę, że załapały. Już im smakuje. No i o to chodziło. Dobra oznaka, że jedzą. No i oczywiście się biją. Tyle mają tego, ale się będą bić. Będą się bić o swoje. Ja czekam, bo mi muszą przyjść dopiero karmniczki. Na tę chwilę jeszcze w tym kartonie sobie mogą być. Ze 2-3 dni. A potem je przeniosę do odchowalnika. No i bardzo to cieszy. Na chwilę nic się nie dzieje. No bez paniki. Czy to się uda? Nagrywasz?
Cały czas.
Nie wiem, co tu mamy. Tu jeszcze nie widać skrzydełeczka. No, to jest kurka. Widzisz, to jest kurka. Tak myślałem. Jakaś ty szkrabulku. Oj. Co to? A to jest... Czekaj, na raz. To też jest kurka. Dobrze. Nie ma kogutka, są dwie kureczki. No, patrz, widzisz, to jest skrzydełko jest? No, widzisz?
Nie do końca rozpoznaję.
No. No, to jest kurka. Dobrze, mamy dwie kureczki. No. No, a tak wyglądamy, jak już mamy półtorej doby. No chodźcie tu, pokażcie się ładnie. Już widać, że srają. Taką ściółkę im zrobiłem z kartonu. Potem to całe wymienię. No, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie się pokazać, no. Nie bądźcie takie wstydliwe. Ale już fajnie gonią, już są żywe. Super, bardzo się cieszę. No i to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, skomentujcie. Szczególnie mnie ciekawi, bo naprawdę nie wiem, czy to jedno jajko, które zostało, wciąż ma szansę, czy już po prostu z niego nic nie będzie. No chyba że to jest kacze, ale nie wygląda na kacze. Nic, w każdym razie dzięki. Pogadajmy w komentarzach. Trzymajcie się, cześć.